Cześć i czołem, dzień dobry. Oto odświeżona Kia EV6 lub jakby powiedzieli Anglicy Kia EV6. Przyjrzyjmy się jej z bliska. Kia EV6 jest z nami od 2021 roku i w momencie debiutu ten model był pierwszym w historii Kia modelem tworzonym tylko i wyłącznie z myślą o napędzie elektrycznym. Kilka miesięcy temu EV6 przeszła lifting, który jeśli chodzi o stylistykę zewnętrzną najbardziej zmienił przednią część nadwozia. W EV6 po liftingu mamy zupełnie nowe światła, zupełnie nową sygnaturę świetlną tak naprawdę. Mamy zupełnie nowy zderzak, no i dzięki takim zmianom moim zdaniem EV6 wygląda bardziej drapieżnie, bardziej charakternie. W odmianie po liftingu pojawiły się także nowe barwy lakieru, nowe wzory felg, no i odświeżono także delikatnie tylną część nadwozia, chociaż tutaj zmiany są naprawdę kosmetyczne i chyba tylko fani marki, fani modelu dostrzegą odświeżone tylne lampy oraz nieco przemodelowany tylny zderzak. Samochód mierzy prawie 4 metry i 70 cm długości i jest czymś pomiędzy hatchbackiem a crossoverem. Nie zmienia to jednak faktu, że EV6 wygląda świeżo i futurystycznie. Co zmienił lifting we wnętrzu Kia EV6? Mamy odświeżone nowe multimedia, zarówno jeśli chodzi o wirtualne zegary, jak i o sam system multimedialny. Mamy także zupełnie nową kierownicę, chociaż ta kierownica, jak i ten system multimedialny znane są chociażby z elektrycznej Kia Niro czy z nowej Kia EV3, więc widać tutaj, że Kia postarała się ujednolicić wnętrza swoich elektrycznych modeli. EV6 po liftingu we wnętrzu zyskała także nowe materiały, nowe wzory tapicerki, no i bogatsze wyposażenie. Zobaczcie, EV6 może mieć teraz chociażby elektrycznie regulowaną kolumnę kierownicy. Podobno poprawiła się także jakość wykończenia, jakość materiałów. No i teraz mówię głośne sprawdzam. I słuchajcie, jeśli chodzi o solidność montażu, jakość tego montażu, jakość spasowania poszczególnych elementów, to tutaj jest naprawdę top. Absolutnie nie mam się do czego przyczepić, nic nie wydaje podejrzanych dźwięków, nic nie skrzypi, nic nie trzeszczy. Natomiast jeśli chodzi o jakość tych materiałów, no to tutaj mamy taki miszmasz. Miękkie materiały są na przykład tutaj, ale tutaj już mamy twardy materiał. Górna część deski rozdzielczej także jest pokryta twardym materiałem. Ok, on ma fajny wzorek, fajną fakturę, ale to jest, słuchajcie, twardy plastik. Natomiast powtórzę się, jeśli chodzi o spasowanie, jest naprawdę klasa, a co do jakości materiałów, no to jeśli zaczniemy tych materiałów dotykać, to wyczujemy, że są to raczej materiały eko. Pod maską Kia EV6 nie znajdziemy silnika, to znaczy znajdziemy, ale nie w tej wersji, ponieważ tutaj mamy do czynienia z odmianą RWD, która ma jeden silnik umieszczony przy tylnej osi. W ofercie jest także odmiana AWD, która ma dwa silniki. Wtedy oprócz tego silnika z tyłu, tutaj gdzieś pod spodem ulokowany jest dodatkowy silnik napędzający koła osi przedniej. Natomiast w każdej wersji znajdziemy takiego franka. Odmiana AWD pomieści tutaj 20 litrów, a odmiana RWD 52 litry. Jak widać, idealna jest to skrytka na przykład do przewożenia kabli do ładowania. Jeśli chodzi o sam układ napędowy Kia EV6, odświeżonej Kia EV6, to dostępne są warianty, jak już wspomniałem, RWD i AWD. RWD występuje w wersji o mocy 170 lub 229 koni mechanicznych. Ten słabszy wariant ma baterię o pojemności 63 kWh, a ten mocniejszy wariant o pojemności 84 kWh. Odmiana AWD ma już 325 koni mechanicznych mocy oraz standardowo akumulatory o pojemności 84 kWh. Jeśli chodzi o zmiany w układzie jezdnym, to odświeżona Kia EV6 otrzymała nowe amortyzatory oraz Koreańczycy pogrzebali tutaj także troszeczkę w zawieszeniu. Wszystko po to, żeby EV6 prowadziła się jeszcze lepiej, a EV6 prowadzi się w sposób bardzo dojrzały, że takiego stwierdzenia użyję. Zawieszenie jest tutaj takie mięsiste, sprężyste, bardzo przyjemne. Ja akurat bardzo cenię sobie taką konfigurację zawiasu, chociaż ten zawias nie jest upierdliwy i nie zapomina absolutnie o komforcie. Dodatkowo wersja RWD przy wyłączonych wszystkich systemach wsparcia kierowcy bardzo ochoczo zamiata tyłkiem i potrafi dać naprawdę sporo fanu z jazdy. Poruszę jeszcze temat zasięgu, ponieważ to jest bardzo ciekawy temat w wersji odświeżonej, gdyż Kia twierdzi, że odmiana z większymi akumulatorami w cyklu miejskim na jednym ładowaniu pokona ponad, uwaga, 700 km. Diesle, bójcie się! Ja nie byłbym aż tak odważny, jeśli chodzi o deklarację co do zasięgu, tym bardziej, że podczas mojego testu, co prawda w cyklu mieszanym, a nie w cyklu miejskim, na jednym ładowaniu udało mi się pokonać około 450 km. Ważną informacją w kontekście akumulatorów, w kontekście układu napędowego Kia EV6 jest fakt, że auto posiada 800-woltową architekturę. Dzięki temu maksymalna moc ładowania tego samochodu dochodzi do blisko 260 kW. Wow! Dzięki temu naładowanie auta od 10 do 80% powinno zająć nie więcej niż kilkanaście minut. Znam takie osoby, co zdecydowanie dłużej stawiają dwójkę na stacji, niż Kia EV6 ładuje się od 10 do 80%. Pokażę Wam jeszcze ciekawą funkcję dostępną w Kia EV6, funkcję, która nazywa się zdalne parkowanie. Zobaczcie, za kierownicą samochodu nikt nie siedzi, pasażerów także w środku nie mamy, a za pośrednictwem pilota możemy wzbudzić auto. Proszę bardzo, tutaj jest taki przycisk, trzeba go przytrzymać. Auto już się wzbudziło. No i za pośrednictwem innego przycisku możemy sterować samochodem. Jedziemy do przodu. Zobaczcie, jak to wygląda. Magia, prawda?
O, ciekawe, czy się zatrzyma, czy wjedzie w krzaki. O, zatrzymał się. Zuch. Sprawdźmy, co słychać na tylnej kanapie. Na tylnej kanapie, która prezentuje się w ten właśnie sposób. Przypomnę tylko, że fotel kierowcy mam ustawiony pod gościa o wzroście 180 cm. No i zobaczcie, co tutaj się dzieje. Mam ogrom, naprawdę ogrom wolnej przestrzeni na kolana, na nogi. Nad głową także nie mogę na nic narzekać, chociaż okej, miejsca nad głową nie jest aż tak dużo, ale jak wspomniałem, nie mogę się do tego także przyczepić. Jeśli chodzi o udogodnienia dla osób siedzących z tyłu, no to tutaj mamy dwa porty USB-C ulokowane, o proszę bardzo, na oparciach przednich foteli. Mamy idealnie płaską podłogę. Tak, ten samochód ma idealnie płaską podłogę, więc osoba siedząca po środku tylnej kanapy nie będzie musiała toczyć wojny o miejsce na nogi z pasażerami siedzącymi na skrajnych siedziskach. A a propos skrajnych siedzisk, to te siedziska mogą być tutaj podgrzewane. Jakby tego było mało, oparcie tylnej kanapy ma regulowany kąt pochylenia, a tutaj ze środka możemy sobie dodatkowo rozłożyć wygodny podłokietnik z dwoma uchwytami na kubki. No to co, bierzemy na celownik walory praktyczne przedniej części kabiny. Jak widzicie, tutaj mamy taką obszerną, okazałą, wiszącą konsolę środkową, taki wiszący tunel środkowy i na tym tunelu znajdziemy dwa uchwyty na napoje, tutaj jakiś taki mniejszy schowek, no i półeczkę z ładowarką indukcyjną. Znajdziemy tutaj oczywiście także duży schowek w podłokietniku. Pod tą wiszącą konsolą mamy natomiast taką wanienkę, zobaczcie, taki całkiem okazały kolejny schowek, a tutaj z kolei schowały się dwa złącza USB-C. Na tym jednak nie koniec, ponieważ tutaj schowało się trzecie złącze USB-C, a obok jest, jak widzicie, złącze 12-woltowe. Mamy także schowek przed pasażerem i jest to całkiem obszerny schowek, tak się prezentuje. I mamy kieszenie w drzwiach, chociaż akurat kieszenie w drzwiach do najbardziej obszernych w tym modelu nie należą. Multimedia. Multimedia, które są akurat mi dobrze znane, ponieważ jeździłem wieloma modelami Kia, więc znam te multimedia dość dobrze i nie tylko je znam, ale powiem Wam szczerze, że lubię te multimedia. One są bardzo czytelne, ok, są bardzo obszerne, ale zobaczcie, mają duże wirtualne przyciski, łatwo jest w te przyciski trafić podczas jazdy, więc obsługa naprawdę nie stwarza absolutnie żadnych problemów. Przyczepić się mogę jedynie do takiego oto dotykowego panelu klimatyzacji. Ok, fajnie, że on ma fizyczne pokrętła, zobaczcie, tak sobie można tutaj zmienić chociażby temperaturę klimy oraz tutaj podotykać, jeśli chcemy uaktywnić konkretną opcję. Natomiast przeszkadza mi troszeczkę to, że w ten sposób mogę sobie zmienić obsługę tego panelu, a dokładniej funkcje, które ten panel będzie obsługiwał. Moim zdaniem jest to troszeczkę przerost formy nad treścią i te dotykowe, wirtualne przyciski przeniósłbym gdzieś tutaj, a tutaj po prostu pozostawił nawet taki dotykowy panel klimatyzacji. No ale co ja się tam znam, projektantem wnętrz nie jestem. Pokażę Wam wirtualne zegary, które wyglądają w ten sposób. Są dość proste i dość czytelne i powiem Wam szczerze, że nie znalazłem różnych motywów graficznych tych zegarów. One po prostu zawsze wyglądają tak jak teraz. Z lewej strony mamy aktualną prędkość, z prawej zasięg możliwy do pokonania na aktualnie naładowanych akumulatorach. Pokażę Wam jeszcze kierownicę, na której mamy fizyczne przyciski. Chwała Bogu, że te przyciski są fizyczne. Obsługuje się to naprawdę bezwzrokowo, bardzo łatwo, bardzo przyjemnie. Tutaj na dole mamy także fizyczny przycisk od trybów jazdy i zobaczcie, w tym samochodzie mamy kilka trybów jazdy. Mamy tryb normal, mamy tryb eco, mamy tryb sportowy, mamy tryb My Drive, no i mamy tryb na przykład na śnieg. Pokażę Wam jeszcze z bliska konsolę środkową, bo tutaj mamy takie pokrętło od wybierania kierunków jazdy. Zobaczcie, działa to bardzo sprawnie, działa to bezproblemowo, łatwo jest się przyzwyczaić do obsługi tego pokrętełka. Tutaj mamy starter silnika, no wygląda to troszeczkę tak jak starter jakiegoś urządzenia RTV AGD, a tutaj mamy także takie pola dotykowe, które uruchamiają wentylowanie czy też podgrzewanie foteli oraz podgrzewanie kierownicy. Zajrzyjmy do bagażnika, a bagażnik w tym modelu ma pojemność 480 litrów i wygląda w ten sposób. No, trzeba przyznać, że bardzo foremne kształty tutaj mamy, więc łatwo będzie tę przestrzeń wykorzystać. Dodatkowo, jak widzicie, mamy oparcie tylnej kanapy składane w proporcjach 40 do 60, no i mamy jeszcze taki otwór do przewożenia jakichś dłuższych przedmiotów. Mamy także oczywiście podwójną podłogę, jak widzicie na załączonym obrazku, ale słuchajcie, na burtach nie mamy żadnego haczyka, przynajmniej ja takiego nie znalazłem. Tutaj tylko mamy na dole jakieś takie uchwyty, jeden tutaj, no i drugi tutaj. Jest oczywiście lampka i to lampka LEDowa, która oświetla nam przestrzeń bagażową, no i jest złącze 12-woltowe. Ceny odświeżonej EV6 rozpoczynają się od kwoty mniej więcej 190 tysięcy złotych za podstawową wersję z mniejszymi akumulatorami, ze słabszym silnikiem oraz z napędem na tył, a kończą na kwocie około 260 tysięcy złotych za wersję wszystko mającą z napędem na 4 koła. Mówię oczywiście o kwotach bez jakiegokolwiek państwowego dofinansowania. Czy odświeżona Kia EV6 jest autem lepszym od swojej poprzedniczki? Tak, być może zmiany nie są diametralne, nie są rewolucyjne, ale są z pewnością na plus.